I witam Państwa po przerwie. Studio Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy, Magdalena Suchodolska i program Galaktyka Pomerania, a naszym kolejnym gościem jest pani Małgorzata Radmacher, Zwierzęcy Telefon Zaufania. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, bo wydaje się, że okres wakacyjny w pełni, w związku z czym zawsze kojarzy nam się to, jakby nie było, z tym, że większa ilość zwierząt potrzebuje naszej pomocy, bo najzwyczajniej w świecie ludzie są egoistami i kiedy te psy zaczynają przeszkadzać nam w okresie wakacyjnym, chcą się ich po prostu pozbywać.
Tak, okres wakacyjny rzeczywiście jest to okres wzmożonej pracy osób, które pomagają zwierzętom. W tym czasie jest bardzo dużo porzuceń, bardzo dużo ludzi oddaje zwierzęta do schroniska, ale najgorsze są te porzucenia. Wtedy, kiedy zwierzę zostaje przywiązane w lesie, wywalone z samochodu na ruchliwej drodze. Metody pozbywania się tych zwierząt są po prostu bardzo niehumanitarne. A to tak niewiele potrzeba. Nawet jeżeli dojrzeliśmy do decyzji o oddaniu zwierzęcia, wcale nie musi się to odbywać w ten sposób. Te wszystkie zwierzęta, które my przejmujemy, to przecież my też robimy zdjęcia, ogłaszamy to w internecie i w przeciągu tygodnia potrafię oddać sama jako indywidualna osoba około 3 psów. Więc dla właściciela, który z tym psem w jakiś sposób powinien być związany, który umie powiedzieć o tym zwierzęciu bardzo dużo, o jego kontaktach społecznych, o jego upodobaniach, o jego charakterze, to jest w stanie tego psa oddać dużo, dużo szybciej niż my. To są proste drogi, z których każdy dzisiaj może skorzystać i można być dobrym, nie takim okrutnym, bardzo niewielkim nakładem swojego zaangażowania.
No właśnie, proszę powiedzieć, co zrobić, jeżeli faktycznie, nie chcę mówić, że zwierzę nam się znudziło, bo to jest banalny powód i tak jak rozmawiałyśmy jeszcze przed wejściem na wizję, często Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami czy Schronisko dla Zwierząt zwraca nam uwagę, że pies jest prezentem pod choinkę, na Mikołaja, a w okresie wakacyjnym po pół roku pies zaczyna się nam po prostu nudzić.
Bardzo często to nie jest tylko kwestia Bożego Narodzenia, to są prezenty na urodziny, na urodziny dla dziecka, bo to jest takie łatwe, szybkie, nieprzemyślane bardzo często. Ale Tutaj właśnie gdyby od pokoleń, gdybyśmy byli wychowywani w tym poczuciu odpowiedzialności, zwracaniu uwagi na to, że zwierzę to jest istota, która czuje, która myśli, która tęskni, która przyzwyczaja się do nas dużo bardziej czasami niż my do niego. I gdybyśmy o tym cały czas pamiętali, to nigdy byśmy zwierzęcia nie porzucili w taki sposób. Natomiast jeżeli już do tego dorośliśmy, to naprawdę wystarczy zrobić zdjęcie, umieścić w internecie. Jest tyle portali społecznościowych, które się tym zajmują, na których można umieścić zdjęcie z opisem danego zwierzęcia. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami też ma taką stronę adopcję. I my też z tych stron korzystamy. Umieszczamy zdjęcie, jest mnóstwo telefonów i na podstawie zgłoszeń ja wybieram po prostu zawsze najlepsze ręce dla danego zwierzęcia, dobierając to do rodziny pod kątem charakteru, tego w jakich warunkach rodzina mieszka, czy ma przestrzeń na posiadanie dużego zwierzęcia, małego, czy są inne zwierzęta w domu. My pod tym kątem doradzamy, weryfikujemy, już staramy się tak doradzić, żeby to zwierzę już zostało tam do końca życia.
A proszę powiedzieć, co zrobić, kiedy chcemy wyjechać na wakacje, bo nie możemy też klasyfikować wszystkich właścicieli psów tak samo.
Tak, tak.
Czasem jest tak, że po prostu planujemy na 2 tygodnie wyjechać do innego kraju i nie mamy z kim zostawić tego psa. Co zrobić wtedy? Proszę doradzić.
Dzisiaj, proszę Państwa, naprawdę od formy takiej, że dajemy ogłoszenia, wieszamy w lecznicach, że szukam opieki podczas wakacji w takim i w takim terminie i zgłaszają się nawet emeryci, którzy w ten sposób sobie dorabiają, albo osoby, które wiedzą, że nie wyjadą, mają jednego swojego psa i tak chodzą na spacery i chętnie przyjmą jeszcze drugiego. W internecie się też można ogłosić. Jeżeli ktoś nie korzysta z internetu, to te ogłoszenia nawet przyczepiane w sklepach Netto, Lidl, w tych wszystkich, których robimy na co dzień zakupy i to też działa. Powstała sieć naprawdę bardzo wielu hoteli dla zwierząt, gdzie ceny są zróżnicowane i każdy z tego może skorzystać, bo są i od cen bardzo przystępnych do już jakichś bardziej wysublimowanych warunków, gdzie ta cena wtedy wzrasta. Ale jeżeli chcemy, to każdy z nas znajdzie opiekę. Są sąsiedzi, do których się na co dzień nie odzywamy, są różne, no, nawet jak chodzimy z psami na spacer, to przecież poznajemy innych ludzi. I nawet wytworzyć sobie taką więź z jakimś innym psiarzem i się nawzajem opiekować swoimi psami podczas wyjazdów. Jeżeli ktoś chce, to metoda się zawsze znajdzie. Do tego naprawdę trzeba tylko dobrej woli i serca.
Czy podobnie wygląda sytuacja z kotami?
Kotem to w ogóle jest się prościej zaopiekować, bo kot, jeżeli znajdziemy kogoś, kto przyjdzie do naszego domu i codziennie opróżni kuwetę, posiedzi chwilę z kotem, to naprawdę też on przetrzyma ten okres bez nas. Nie będzie to dla niego komfortowa sytuacja, ale przeżyje, poczeka, obrazi się najwyżej, okaże to nam w sposób taki no, bardzo wyszukany, ale przeżyje i poczeka i się doczeka naszego powrotu.
A proszę powiedzieć, jak sprawić, by zwierzęta, które mamy w domu, lubiły się, to znaczy tolerowały się. Ja wiem, że pani też ma sama wiele kotów. Proszę powiedzieć, co trzeba zrobić, żeby te zwierzęta nie rywalizowały ze sobą o uwagę właściciela?
Koty i psy to są dwa zupełnie odmienne gatunki i one się rządzą zupełnie innymi prawami. Kot jest zwierzęciem terytorialnym, on broni swojego terytorium i każde nowe zwierzę jest zawsze dla niego najpierw intruzem. Najpierw próbuje przegonić, a jak już się nie da, no to trudno, trzeba doprowadzić do tego, żeby one weszły ze sobą w taką naturalną, hierarchiczną zależność. Czyli pozwolić na to, żeby ten przewodnik, który już był, który jest silniejszy, starszy, wzmacniać jego postawę i tak kształtować tego drugiego zwierzaka, którego wprowadzamy, żeby on się podporządkował temu, który już był. To od nas tak naprawdę zależy. Jeżeli my jesteśmy takimi naturalnymi przewodnikami, takim przewodnikiem alfa w domu dla zwierząt, to one się dostosują do siebie. Oczywiście bywają koty, które no, są bardzo agresywne w stosunku do innych i się nie dadzą nagiąć i są, no, bardzo się przeganiają, zaczynają znaczyć teren, są złośliwe. No ale to wtedy no, już musimy niestety znaleźć drugi dom, przetrzymać, bo czasami one się ułożą po jakimś czasie, a jeżeli nie, no to niestety... Ale rzadko.
To tak.
Takie sytuacje bywają bardzo rzadko.
To koty. A co z psami? Czy psy mają inny charakter?
Psy to już jest zupełnie odmienny temat. Ja nie mam takiego problemu. Ja mam 4 psy w domu i z mężem przygarniamy zwierzęta z ulicy i my do swojego stada, które jest zrównoważone, wprowadzimy każde zwierzę. Każde, bez względu na rasę, na wielkość, wprowadzamy, nie ma żadnego problemu. Ale dlatego, że to my jesteśmy tymi przewodnikami alfa i zwierzęta to wiedzą. Nikt nie przejmuje pałeczki, nasze stado jest zrównoważone i ono wtedy przyjmie. Tym bardziej, że nasze zwierzęta wiedzą, że to jest na chwilę.
Jeszcze raz przypominamy więc Państwu, że psów na wakacje nie oddajemy.
Nie oddajemy, oddajemy do hotelu, prosimy sąsiadów. Jest to bardzo czasami miły powód do tego, żeby naszych sąsiadów poznać, żeby zbliżyć się do kogoś, z kim codziennie chodzimy na spacery z psem. Być może, że on się zadeklaruje, a my się kiedyś odwdzięczymy. Jest tyle różnych form, z których można korzystać, tylko po prostu trzeba się troszeczkę otworzyć i odwołać się do swojego poczucia odpowiedzialności.
Przywołać sobie ten moment, kiedy braliśmy psa i chcieliśmy go wziąć na całe jego życie. Nie brać go na chwilę. Pies żyje 15 lat i musimy się zawsze przy każdej adopcji z tym liczyć. Że jak jesteśmy młodymi ludźmi, mamy 19, 20 lat, to musimy pamiętać o tym, że nasze życie jest wtedy zmienne, że ono ulega wielu modyfikacjom i czy my wtedy będziemy potrafili się z tym naszym zwierzęciem do tych nowych warunków życiowych za każdym razem dostosować.
Bardzo serdecznie dziękujemy za radę. Pani Małgorzata Radmacher, Zwierzęcy Telefon Zaufania, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, krótki przerywnik i zmieniamy temat. Witam Państwa po przerwie. Studio Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy, a naszym kolejnym gościem jest Maria Szponar, Muzeum Techniki i Komunikacji. Będziemy rozmawiać o wystawie, która swój wernisaż ma już dzisiaj. Wystawa Mundur Polowy.
Dzień dobry. Rzeczywiście spotykamy się z może trochę niecodziennej jak na Muzeum Techniki okazji, ale jakby nie patrzeć ze względu na technikę wojskową. Dzisiaj o godzinie 17 odbędzie się wernisaż naszej najnowszej wystawy, która będzie znajdowała się w podziemiach muzeum, także też sam klimat miejsca, w którym przewidzieliśmy ekspozycję, myślę, że będzie wprowadzał w taki specjalny nastrój. Na tej wystawie znajdzie się 40 mundurów, to znaczy wystawa nie jest próbą opowiedzenia wszystkiego, co można powiedzieć na temat munduru polowego, ale można stwierdzić, że jest rodzaj kwintesencji na ten temat. To znaczy rozpoczyna się w 1918. 40 mundurów, czyli co 2,5 roku, co 2,5 roku możemy mówić o nowym modelu. I ostatni jest rodzajem takiego wybiegania w przyszłość, dlatego że jest to model prototypowy, to znaczy taki, który wejdzie wkrótce do produkcji masowej, może w następnym roku, może w odległości 2 lat.
A jak mundur polowy ma się do Muzeum Techniki i Komunikacji, do samochodów?
No, należy pamiętać, że wojsko także posiada swoje pojazdy, tak? Jeżeli mówimy o technice, o motocyklach, o samochodach, szczególnie tych, które były produkowane wcześniej, na przykład historia Stewera. Też zainteresowanie fabryką ze strony Hitlera, bo przecież jeżeli jakaś fabryka potrafi produkować samochody osobowe, to może także, biorąc pod uwagę warunki w tamtym czasie, produkować pojazdy militarne, takie, które przydają się w przypadku jakiejś agresji ze strony innego kraju.
Jak Muzeum Techniki i Komunikacji udało się zorganizować tą wystawę? Skąd są eksponaty?
Myślę, że to są pytania przede wszystkim, które należałoby zadać organizatorowi, czyli Jackowi Kosińskiemu, który będzie obecny na wernisażu i serdecznie zapraszam, będzie można z nim osobiście porozmawiać i wszystkie te tajne informacje od niego uzyskać. Wiem, że Jacek bardzo długo przygotowywał się do tej wystawy. Eksponaty pochodzą od prywatnych kolekcjonerów, z muzeów, które tego typu tematyką się zajmują, także nie będziemy ukrywać, że jeździł właściwie po całej Polsce, najdalej dotarł do Wisły, <laughs> więc jest to ze Szczecina odległość no, taka, która robi wrażenie. I to właśnie po to, żeby nie zabrakło żadnego z tych 40 mundurów polowych, które były produkowane od 1918 i nawet udało mu się wybiec w przyszłość, tak? Czyli poznać tajniki, tajemnice wojskowe, które jeszcze, myślę, nie są nigdzie rozpowszechnione, tak jak to będzie, mam nadzieję, miało miejsce na wernisażu.
A czy współpracowali z Wami na przykład wojskowi, czy wojsko z Wami współpracowało, albo grupy rekonstrukcyjne przy właśnie wystawie odnośnie mundurów?
No tutaj rzeczywiście podziękuję w imieniu Jacka. Stowarzyszenie 1944, które działa na naszym regionie, w naszym regionie, rzeczywiście wspomaga nas przy wielu okazjach i z tego, co udało mi się zaobserwować tam z ukrycia, no, brali bardzo czynny udział i przygotowanie tej wystawy to są rzeczywiście godziny. Te wszystkie mundury trzeba było najpierw przywieźć, później rozpakować. Dyskusje na temat tego, jak to powinno być wyeksponowane, aby było czytelne dla odbiorcy. No i oczywiście należy tak, no nie chciałabym tutaj za naszego organizatora czynić tych honorów, myślę, że on jeszcze osobiście podziękuje, ale między innymi atrakcją, na którą dzisiaj będą mogli zwrócić uwagę szczecinianie, będzie KTO Rosomak z 12. Brygady Zmechanizowanej w pełnej swojej krasie, czyli także uzbrojony i myślę, że to jest taka okazja do tego, żeby troszeczkę w tym militarnym nastroju poznać historię Polski, historię munduru.
Do kiedy wystawa w muzeum będzie eksponowana? Do kiedy możemy ją oglądać? Do kiedy mamy czas?
Ekspozycja rozpoczyna się dzisiaj. Rzeczywiście od godziny 16:30 można już wejść do muzeum bezpłatnie, bo z okazji wernisażu, jak to wiadomo, w Muzeum Techniki wstęp na wernisaż jest zawsze bezpłatny. Z tym, że o godzinie 17 dopiero będzie można zejść do podziemi, tak, zobaczyć wystawę po uroczystym otwarciu, podziękowaniom, to co mnie Magdo pytałaś, komu należałoby podziękować, kto pomógł przy organizacji. No i jak już, ponieważ podziemia mają swoją ograniczoną pojemność, jak wiadomo, osoby, które zdążą się zapoznać z historią munduru polowego, wychodząc na zewnątrz, będą mogły spróbować takiego poczęstunku w koszarowym klimacie, czyli tradycyjna wojskowa grochówka.
A odchodząc już troszeczkę od tematu podziemi, od waszej dzisiejszej wystawy, od dzisiejszego wernisażu, warto zwrócić uwagę na to, że Muzeum Techniki i Komunikacji, nowa instytucja w naszym mieście, która zbiera setki nagród tak naprawdę, a może dobrze, dziesiątki, ze względu na to, że jesteście młodzi. Cały czas są wasze bieżące wystawy, muzeum otwarte jest praktycznie codziennie dla zwiedzających. Mario, proszę powiedz, ile eksponatów mamy w Muzeum Techniki i Komunikacji, jaka jest rozbieżność między nimi, z jakich to są lat eksponaty, czym się najbardziej szczycicie?
No, szczycimy się wszystkim. Tak naprawdę eksponaty, które znajdują się w muzeum na wystawie stałej, nie są to wszystkie zasoby, które posiadamy, tak? Zajezdnia jest, tak jak mówię, jeżeli chodzi o ograniczoną pojemność, no to ma to swoje echo we wszystkich dziedzinach, także jeżeli chodzi o pojazdy. W hali głównej, czyli tej największej, znajduje się wystawa stała, na której możemy zobaczyć historię motoryzacji, przede wszystkim związaną ze Szczecinem, czyli interesuje nas najbardziej ten lokalny wymiar, przedwojenną, w tym wypadku niemiecką, tutaj Sztewery, Alba, zarówno jednoślady, jak i samochody i historię motoryzacji szczecińskiej, powojenną, tu przykładowo Junaki, oraz no, historię polskiej motoryzacji, tak? Bo to Szczecin nie był w porównaniu z resztą kraju wyspą, której nie udzielałby się na przykład urok Fiata, tak? Jeżeli chodzi natomiast o pozostałe części, to oczywiście w naszych magazynach czekają eksponaty, które też, mam nadzieję, w przyszłości pokażemy, bo jak wiadomo, Muzeum Techniki to nie tylko motoryzacja, to nie tylko cykliści, ale to także radioodbiorniki, żelazka, czyli wszystkie techniki domowe, telewizory, komputery oraz wiele, wiele innych rzeczy, które spotykamy tak naprawdę na co dzień, a nie pojawiły się w 2012 roku, tylko ich historia jest dalece dłuższa, a nie każdy ma świadomość, na przykład po ślubie retro, kiedy próbowałam podnieść przedwojenne żelazko umieszczone na tej naszej ekspozycji związanej z maszynami do szycia, z zakładem krawieckim. Nie wyobrażam sobie, znaczy nie jestem w stanie powiedzieć, jak kobiety mogły tym prasować. Nie wiem, czy kładły i po prostu popychały to żelazko, ale jest to rzeczywiście fascynujące, żeby poznawać historię tego, jak te rzeczy ułatwiały życie w przeszłości, tak?
Jak muzeum pracuje w okresie wakacyjnym? Jakie są godziny otwarcia?
W okresie wakacyjnym pracujemy tak samo jak w roku szkolnym, to znaczy poniedziałki muzeum jest zamknięte, od wtorku do niedzieli zapraszamy naszych zwiedzających zawsze od godziny 10. W wtorek dzień bezpłatny do godziny 15, w środę do godziny 16, w czwartek do godziny 16, w piątek do 18, w sobotę do 18, natomiast w niedzielę także zapraszamy do godziny 16.
A proszę powiedz, Marysiu, czy w tym okresie wakacyjnym wy obserwujecie większy ruch w Muzeum Techniki i Komunikacji, czy więcej turystów, czy więcej Szczecinian przychodzi odwiedzać wasze wystawy?
Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że dochodzi do pewnej wymiany dni. To znaczy dzień bezpłatny cieszy się już, pozostał na tym poziomie, na jakim pozostaje w roku szkolnym. To znaczy cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, ale zyskało na pewno inne dni. No, można zaobserwować także turystów zagranicznych, tak? Wiele osób przyjeżdża do Szczecina, szuka atrakcji. Do tej pory, jeżeli były to jakieś cykliczne wyjazdy, no to rzeczywiście ta oferta raczej się nie zmieniała. Muzeum Techniki jest taką nowością, czyli zaczyna pozyskiwać gusta także turystów zagranicznych. Natomiast nie narzekamy przede wszystkim na zainteresowanie najmłodszych, to znaczy jestem wdzięczna dzieciom za to, że zaskarbiliśmy sobie ich uwagę do tego stopnia i grupy szkolne, kolonijne, rodzinne tradycyjnie wracają do nas. Czasami widzę te same dzieci na przykład w ciągu wakacji kilkanaście razy i <laughs> już się spokojnie rozpoznaję. Jeżeli na przykład zdarzy mi się zapomnieć i mam okazję do tego, żeby porozmawiać ze zwiedzającymi, pojawia się jakaś grupa, którą na przykład mogę z dzieciaków oprowadzić, to one mi zaznaczają, że one już tu były i właściwie przewidują to, co za chwileczkę powiem, ale nie narzekają na to, żeby były znudzone, wręcz przeciwnie, słuchają czasami po 6 razy tego samego z wielkim zainteresowaniem, dlatego staramy się już jakoś im ten czas jeszcze urozmaicać, zapraszając właśnie na wystawy czasowe, czyli w tym przypadku wystawę munduru polowego, We wrześniu może już zdradzę, ale o tym powie pewnie więcej pan doktor Wojciech Feliński. Pojawi się wyjątkowa wystawa, taka, która w moim odczuciu w Polsce nie miała jeszcze okazji zaistnieć, to znaczy mikrosamochody, czyli coś, jak zobaczysz Messerschmitta, to zrozumiesz coś naprawdę wyjątkowego. Eksponaty sprowadzone, eksponaty nasze własne sprowadzone z Warszawy i z Berlina, także zapraszam już teraz do śledzenia naszej strony www.muzeumtechniki.eu, na której wkrótce znajdą się informacje o mikrosamochodach, na które zapraszam we wrześniu.
No właśnie, szanowni państwo, cudze chwalicie, swego nie znacie. Zapraszamy bardzo serdecznie fanów motoryzacji i nie tylko do Muzeum Techniki i Komunikacji Zajezdni Sztuki przy ulicy Niemierzyńskiej. Maria Szponar z właśnie tego muzeum była naszym gościem dzisiaj wernisaż wystawy. Zapraszamy bardzo serdecznie. To był program Galaktyka Pomerania. Magdalena Suchodolska prowadziła go dzisiaj dla Państwa. Życzę miłego, udanego weekendu i spotkam się z Państwem w Galaktyce we wtorek razem z Sylwestrem Perowiczem. Do zobaczenia.